Dzień dobry, tak więc witam w pierwszym odcinku na moim kanale, który będzie traktował o tematyce książek.
And
Na początku małe wprowadzenie, następnie przejdę już do pierwszego tytułu. Jako że nie ma po co tworzyć jakichś wprowadzających filmików, które i, i tak nikt nie ogląda, tak naprawdę ktoś poszukuje treści, a nie prostego przekazu, który nic mu nie da. Tak więc ja nazywam się Przemek i tak jak już wspomniałem, będzie to kanał traktujący o tematyce książek. Głównie, ale także będą znajdowały się inne tytuły, ponieważ ja nie interesuję się jedynie książkami, mam wiele zainteresowań, a to jest coś, co urozmaica moje życie i, i na pewno mnie rozwija. I dlatego też chciałem wam jakoś uzmysłowić to i w takiej mojej małej nadziei, nie w bólu i nadziei, ale w małej nadziei, że, że przyczyni się to do waszego zainteresowania tą tematyką i zaczniecie więcej czytać. Na początek, tak jak już wspomniałem, to już, tak, to już zakończenie wprowadzenia, wiem, krótkie, ale wolę krótko i na temat. Zacznę może od pierwszej pozycji. No niestety miałem dopiero ostatnią okazję ją przeczytać do końca, bo kurczę, trochę mi to zajęło. Jest to oczywiście Metro dwa tysiące trzydzieści trzy. Ustawię to tak, żeby jakoś o, o, na przykład tak, w ten sposób. Jeszcze przesunę do tyłu, żebyście autora dobrze widzieli. Niektórzy będą przepisywali. No, proszę. Mam nadzieję, że dobrze to będzie wyglądało. E, jakość kamerki nie jest zadowalająca, ale na pewno ją trochę... E, na pewno jeszcze zmniejszę obraz i dlatego tą książkę tak blisko postawiłem, żebyście dobrze widzieli, e, o co mi chodzi. To może tytułem wprowadzenia na temat metra jest na pewno jest na pewno fantastyka. Wiem, że nie wszyscy lubią fantastykę, jednak e, idąc przykładem Sapkowskiego, jeżeli łączy się fantastykę z historią, to może wyjść e, niesamowita opowieść. Akurat nie będę wspominał, o co mi dokładnie chodzi. Ci, którzy wiedzą, to wiedzą. A cała reszta, która nie wie, poszukajcie, a znajdziecie. E, dobrze, e, wracając do metra, tak jak wspomniałem, jest typowa fantastyka. E, opowiada o losach człowieka po, po kataklizmie, <laughs> że, że tak to ujmę. E, chodzi o to, że przeżyła pewna grupa ludzi w Rosji, to tam.
The sun on my face.
I żyją sobie w tym metrze, mają swoje problemy, <laughs> mają swoich nazistów, mają swoje ruchy oporu.
Fresh air in my lungs. The grass beneath my feet.
Jest tego naprawdę pełno. Jest to tak jakby jedno państwo, tylko że w uboższej wersji, co jednak nie przedkłada się na to, że gorszej, bo naprawdę czytając to ja się na przykład ubawiłem.
I've heard of such things, yet I live in a world without them, an underground world.
Prawda, były momenty, że się nudziłem, bo wydawało mi się, że autor przeciąga.
I have no recollection of life before the blast, just a boy when they saved me.
Ja, ja po prostu nie lubię takiego przeciągania, że autor do, dodaje od siebie jeszcze coś tam wymyśla.
Could such things exist again?
Dla mnie to jest wymyślanie na siłę, ja się tak czułem. Mam nadzieję, że wy nie będziecie mieli takiego odczucia i będziecie się świetnie bawili w każdym momencie, bo na pewno ja się w wielu momentach bawiłem niesamowicie.
I live in hope. But today, the future is all I fear.
Naprawdę potrafiłem przesiedzieć noce nad tą książką i to do północy spokojnie, bo na, naprawdę jak wyobraźnia działa, a są dobre momenty, ciekawe, to kurczę, da się przeleżeć. I to nie, nie patrzę od strony gry, bo e, będąc szczerym, to co oferuje gra, to jest po prostu śmiechu warte w porównaniu do książki. Ja wiem, niektórzy stwierdzą, że, że tak zawsze jest, że gra wychodzi gorzej od książki, ale tutaj to jest po prostu fenomenalne, jak można stworzyć coś, co jest powiązane z książką jedynie poprzez tytuł i głównego bohatera. No i powiedzmy, że wątek, ale tam jest całkiem mocno naciągane, bo jednak ten wątek trochę inaczej wygląda w książce, o wiele lepiej, przyznaję. Po, poprzez same opisy tego, co on tam napotyka, a, <laughs> a to, co przedstawia gra, to jest po prostu nie, niebo a ziemia. Dlatego wydaje mi się, że jeżeli jesteście zapalonymi graczami, albo chociaż ciekawi was ten tytuł w formie gry, to najpierw przeczytajcie książkę, a później zajmijcie się grą, bo wtedy ta zabawa będzie lepsza. Ja zrobiłem trochę inaczej, ja najpierw grę przeszedłem, a później, znaczy no to było tak, że ja zacząłem to czytać, pojawiła się gra, zacząłem w to grać i tak momentami trochę przeszedłem, trochę przeczytałem, aż się w końcu wkurzyłem i stwierdziłem, że nie, że tak nie będzie. Najpierw przeczytam, a później dopiero skończę grę. Tak też zrobiłem i naprawdę się świetnie bawiłem, porównując sobie, jak ja sobie coś wyobrażałem w mojej głowie, a jak to zostało przedstawione przez autorów gry. I powiem wam, że to wyobrażenia książkowe są zupełnie inne. <laughs> No, chociażby to, że w samej grze Główny bohater jakoś nie, nie kwapi się do rozmów, a w książce znowu jest to dosyć rozgadany człowiek, dopiero poznający swój świat i zmagający się z własnym losem. Właśnie, bo to jest ciekawe, to akurat wam mogę powiedzieć, że on myśli, że on zmaga się ze swoim losem, ale to nie jest ten los, o którym my wszyscy myślimy, ale co to jest, to wiadomo, musicie przeczytać, bo ja wam nie będę skracał książki i zabawy, która was czeka przy niej. Wiem, to będzie koszt około czterdzieści złotych, jak dobrze kojarzę, ale to będą dobrze wydane pieniądze. Inwestować w siebie zawsze można i to nie boli. A na pewno będzie to taki tytuł, który będzie u was leżał i będziecie myśleli, czy, na, czy do niego nie wrócić, ponieważ zawiera wiele wątków filozoficznych i czasem człowiek siedzi i się zastanawia, kurczę, czy to na pewno tak? A jak ja bym postąpił? Jak, jak ja bym to rozwiązał?
The sun on my face,
Co by było, gdybym ja się znalazł w takiej sytuacji? Ale to tylko takie gdybanie jest.
fresh air in my lungs,
Dalej tytułem trzeba stwierdzić, że... O, przepraszam, S M S.
the grass beneath my feet.
Trzeba stwierdzić, że pomimo tego, że jest to gruba książka, bo zawiera około pięćset dziewięćdziesiąt jeden stron bodajże, no wam dokładnie powiem nawet,
I've heard of such things, yet I live in a world without them, an underground world.
tak, dokładnie pięćset dziewięćdziesiąt jeden stron, to,
I have no recollection of life before the blast, just a boy when they saved me.
to dlatego was zachęcam do zakupienia nawet za tą kwotę czterdzieści złotych, bo pięćset dziewięćdziesiąt jeden stron zabawy, y, która może trwać, y, no ile sobie zapragniecie, z jaką szybkością czytacie i jak bardzo was to bawi, bo łącząc wątki filozoficzne i wyobraźnię, rzeczy, które on tam przedstawia, które można sprawdzić, bo to są wątki też historyczne, chodzi mi tu na przykład o Świętą Wojnę, jest to pieśń żołnierska żołnierzy rosyjskich.
Could such things exist again? I live in hope. But today, the future is all I fear.
A, sprawdźcie sobie. To jest to tytuł tak naprawdę na wiele godzin, bo zanim się sprawdzi wszystkie te wątki, o których się opowiada, o, łącznie z tą pieśnią, z tym, jak on to widzi, jak, jak to jest tak naprawdę przedstawione, to czy naprawdę idzie się w tym...
The sun on my face,
Na, na pewno ciężko będzie się czasem połapać, ale to, to nie jest odpychające, to właśnie działa w ten sposób, że wy coraz bardziej chcecie się czegoś dowiedzieć, <laughs> możecie sprawdzać na internecie, czy to naprawdę tak jest, co autor chciał przedstawić.
fresh air in my lungs, the grass beneath my feet.
I dlatego wydaje mi się, że jest to pozycja godna uwagi każdego, nie, nie tylko zapalonego czytelnika fantastyki, nie tylko y, znawcę historii bądź jakiegoś amatora historycznego, ale na pewno jest to tytuł godny każdej osoby.
I've heard of such things, yet I live in a world without them, an underground world. I have no recollection of life before the blast, just a boy when they saved me.
Could such things exist again?
I to będzie na tyle. Także dziękuję, że znalazł się ktoś, kto poświęcił czas i posłuchał mnie przez tak, tak długą ilość czasu.
I live in hope. But today, the future is all I fear.
No, trzymajcie się, miłego dnia.